Halo, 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 hej guys, cześć, siemano, z tej strony Chaotic Chaysaw, Chayer. Dzisiaj sobie dalej kontynuujemy naszą grę w Isaaczka. Jak mogliście zauważyć, grałem sobie ostatnio postacią Hash, tam w continue było napisane. E, nagrałem odcinek, trwał dwadzieścia minut, trzy razy się wywaliłem. Pierwszy Treasure Room to tam syf był, drugie podejście C-Section, trzecie podejście, o, znowu Treasure Room na starcie. A trzecie było, o, D siedem, świetny item. E, niech będzie D siedem. A trzecie to było Ghost Pepper i nie wiem, popłakałem się normalnie po tym, jak skończyłem ten odcinek. No a czym polega ta postać, ktoś może się zapytać. Otóż ta postać polega na tym, jakby to się trochę popsuło, za-, zaraz to się naprawi, mówię wam. Ale Specialist Dance nie działa z tą, pos-, z tą postacią, więc muszę sobie kliknąć, o, i nie ma errora. No i mam takich swoich ziomków i e, Goppers Up, o, spoko. A to All Minions Up, ej, dobre rzeczy dostałem, Body of Work. No, ta postać generalnie polega na tym, że jakby jest zwyczajną postacią, ale dodatkowo może sobie takich ziomków przywoły-, przywoływać i oni się tak losowo przywołują. E, to jest główny feature tej postaci i ten, ona nie może mieć tych, e, soul heartów, e, not picked up. No oczywiście, że to chcę. Are jumping? Oni będą skakać? Wow! A to ciekawe. No i, no dobra, ej, dlaczego ta postać ma same itemy jakości cztery? To jest posrane, jakby... E, gościu chyba nie potrafi... Nie wiem, a, zły balans jak widzę, zły balans. Zły balans, co tu mamy? Mm, no, e, okej. I tutaj coś kolejnego. No dobra, nie będę narzekał na taki start, ale... Ale ciekawe, ciekawe. O kurde, to są te muchy z Fiend Folio, co tak w ciebie la-, ten, lecą. Muszę sobie grę zaraz ściszyć. Czy wy nie macie trochę za głośno tej gry? A no chyba trochę macie nawet. O dobra, zmieniłem wam ustawienie tutaj głośności. No jak sami możecie zauważyć, ta postać ma dużo takich dodatkowych pokojów. I jej właśnie głównym atrybutem jest to, że respi przeciwników. Ej, dlaczego ten przeciwnik był uśmiechnięty? Co jest? To jest jakiś Fiend Folio easter egg? Może? Nie mam pojęcia. No ale e, głównie ten, ta, główno, właśnie tym głównym atrybutem jest respienie sobie tych ziomków. Trochę jak zwykły hash i ja bym chciał bardzo pójść tą postacią na e, prawdziwego hasha, bo jestem ciekaw, czy będzie jakaś interakcja, nie wiem, że hash będzie po mojej stronie albo coś takiego. To było ciekawe akurat, ale... No, bardzo chcę pójść tą postacią na hasha dzisiaj. Nie wiem, czy zdążę, czy nie. Najwyżej ten sobie to szczytujemy, bo chcę, bo chcę zobaczyć, czy właśnie jest jakaś specjalna interakcja. Ej, słuchajcie, tutaj za w sumie darmo. Ja bym skorzystał, nie żeby coś. Jakby darmowy Soul Heart nie trafia się dosyć często. A i to jest szczególnie w takim pokoju. Tak to normalnie tutaj mamy Soul Hearta za darmo. O nie, znowu jest ten robal. No nie. Dlaczego? Tylko nie ty. Nie mówię, że to jest zły przeciwnik, ale często mi po prostu nie idzie, nie idzie unikanie go. I dlatego za nim nie przepadam, za tym przeciwnikiem właśnie. Dobra, e, pokonani ta Chariot, o to będzie na jakiś ten, Sacrifice Room.
E, z, Sacrifice Room chciałem powiedzieć Curse Room. A jeszcze jak mogliście zobaczyć, z tymi niebieskimi pokojami, tam da się generalnie klucze robić. I te klucze powodują to, e, jakby, w sensie masz takie niebieskie klucze, tam na lewo było. One powodują głównie to, że dzięki tym kluczom jakby możesz właśnie, o, e, dostać się do tych niebieskich pokoi. My się niestety teraz nie dostaniemy. Ale my się dostaniemy, dziękuję ci, Fatty. Oj, ta postać jeszcze dostaje tego jak niebieskie kostki. Te niebieskie kostki generalnie robią to, że itemy się zmieniają w te, w niebieskie itemy, jak ktoś byłby taki właśnie ciekawy. A i tu postacią trochę łatwiej idzie z znajdywaniem ten Ultra Secret Roomów, bo jakby naturalnie... Eee, ej, ej, czy ten mój item nie będzie O P? Aż muszę to przetestować. Kocham cię D siedem, D siedem, kocham cię. Kocham cię. E, w innych słowach ci tego nie powiem, ale kocham cię D siedem. Chodź mi jeszcze do tego Curse Roomu z ciekawości. Nie no, D siedem, ja cię tak kocham dzisiaj. No, na tej postaci to jest w ogóle jakiś item. D siedem. Nigdy nie wiedziałem, że będę się cieszył tak mocno z D siedem. Ej, w sumie? E, ale jemu trzeba sześć razy dać życie, Chariot. Dobra, niech będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wypłaci coś? Jakiś item może? O, wypłacił jeszcze Roid Rage'a. Ej, a to spoko akurat. Speed upik tutaj dla mnie? Zajebiście, zajebiście tutaj widzę te podejście. Jakby speeda już mamy spoko. Co prawda statystyki dalej posysają, ale mam tutaj tyle tych moich ziomków, że to chyba nie jest żaden problem w tym momencie. A i sorry, że w sumie nie czytam opisów y, tych itemów od Hasha, ale jakby nie czuję, że to jest jakieś strasznie potrzebne, bo jakby w większości to są typowo, nie wiem, statupy dla moi, moich ziomków. I jakby, no czasami jest jakaś większa interakcja typu ten Fatty, bo generalnie on się tam nie pojawia na początku na tej postaci. I ten. A na początku w ogóle tą postacią sobie grałem na tym, na Greedier Mode i tak grałem chwilę w tego Greedier Mode'a i tak się przyznam, że ten Greedier Mode mi dupę osobiście nie urwał tą postacią, bo jakby nie miałem tych niebieskich tam treasure roomów niestety. Dobra, następne piętro. E, tak, tak, następne piętro, bo nie mam niebieskich kluczy, nie mam. Okej. Dobra, w ogóle chcę dzisiaj się z wami podzielić taką jedną rzeczą. W sumie mogę wam najpierw powiedzieć o czymś innym niż się dzielić z taką jedną rzeczą. Czekaj, e... A, że możecie łapkać, subskrybować, no i komentować, a także nawet udostępniać. W ogóle tak ostatnio sobie ten, bo dzisiaj taki głupi filmik nagrałem z taką wodą, test smakowy. Oh, I can see forever, spoko. E, tak właśnie test smakowy wody, a bardziej test smakowy w nawiasie głupi filmik. E, I ten, nagrałem sobie właśnie taki film. No nie, co to jest jakiś pokój niefajny.
No, ee, u, niebieski kluczyk. I ten, o, to będzie dodatkowy item z tego. Nie no, D siedem. Kto wymyślił te D siedem? D siedem najlepszy item po prostu. No, kocham ci D siedem. Pa, minion damage up i jakiś łatwy pokój jeszcze mamy. Tu będą dwa dodatkowe itemy. To w zasadzie mówię, on jest tak broken. Dostałem zwykłe D siedem, co jest jakości, nie wiem, zero albo jeden. Fatty up, z chęcią. Jeszcze wchodząc na walkę z bossem ten, dostaję yy, ponowne użycie. Nie no, ale D siedem jest chyba moją ulubioną kostką z całej gry w Isaacu. Lubię The Infinity na przykład. E, bo The Infinity właśnie powoduje, że można tam wiele osiągnąć, ale D siedem czasami robi takie breaki. Kocham, dlatego kocham D siedem głównie. Za break, jakie potrafi ci wyrządzić. Raz miałem breaka na tym, na The Chest. Dzisiaj mam breaka z tą postacią, bo dostałem D siedem. Kamień z X-em, a z chęcią akurat przygarnę kamień z X-em. Uuu, dwa solharciki. No i zajebiście, zajebiście. No ale e, jaką to, z jaką tą historią chcę się z wami podzielić? Otóż dzisiaj miałem pobieranie krwi i jakby, okej, wiecie, no, normalna sprawa, ludzie ma, mają badania i się badają, ale jak zwykle ten, nie wiem, kiedy, kiedy, y, kiedyś jak miałem badanie krwi, co nie, to ja to zapamiętałem, że to było strasznie bolesne i takie nieprzyjemne. E, no, oczywiście, że będę te ładunki abuzował. Jeśli gra mi daje taką opcję, to trzeba korzystać, co nie? Mam rację? Okej, to jest minion damage and H P up. No, nie no, ja to będę abuzował dzisiaj przepotężnie. No i jak właśnie kiedyś miałem, to specjalnie nie spałem jeden dzień, ze strachu chyba. No w sumie użyjmy sobie ten. E, uuu, dwa plus jeden. Mm. Też dobry itemek, ale mamy blue mapa. Eee. Nie wiem, nie wiem. Czekaj, e, to za siedem, e, trzy... Mm, a dobra, aż tak łatwo nie będzie. W sensie lubię ten item, bo on ci pozwala itemy kupywać w o wiele tańszej cenie niż zazwyczaj. Ale ten... No, e, miałem kiedyś pobieranie krwi, tam nie spałem jej z jeden dzień i chyba tam w ogóle e, ten, jakieś... E, nie, dobra, nie, akurat to nie, ale... Właśnie miałem e, ten, nie spałem tam z jeden dzień i poszedłem na te badania i takie, kurde, ale to jest bolesne. Ale w sumie to jest normalne ten, że e, ból ci się zwiększa tak naprawdę z te, e, ten będzie skakał, ten też. Że ból ci się zwiększa tak, tak naprawdę z tym, jak długo nie śpisz. E, no i dobra. Steven! Steven! Siema Steven! A nawet w Treasure Roomie nie byłem na tym piętrze. Mamy Stevena, nie wierzę. Pierwszy raz się trafił chyba na tym save'ie. Znaczy może kiedyś się tam trafił, ale... Steven! Mamy Stevena!
Zajebiście. Nie spodziewałem się, że dzisiaj trafię Stevena. To, to było tak najbardziej losowe, że ja nie wiem. Ale Steven, za, no mówię, zajebioza, zajebioza, że się Steven trafił. Dobra, ten pokonany i tutaj ten ziomek został. Czerwone serce w ogóle zwiększa, nie wiem, chyba statystyki tych moich typków. Nie, nie jestem do końca przekonany, czy to jest prawda, czy nie. Ale chyba ta, w sensie nie wiem, to mi się pokazuje, że coś się zwiększa. No nie, no i podwójne obrażenie dostałem w takim pokoju. A tutaj Almond Milk! Dobra, dajesz Almond Milka, lubię Almond Milka akurat. Ale mam chujowy damage teraz. No ale wziąłem Almond Milka, to czego się spodziewałem. Następne piętro w takim razie. Nie no, Almond Milka ziomek wziął. A, muszę sobie zrobić screena w ogóle tej postaci, jak będę przechodził. Curse of the Labyrinth. No spoczko, spoczko. No i kiedyś to było takie mega bolesne i w sumie niedobrze to wspominam. Ale zarówno też jak mam... Kurwa, pobieranie krwi. E, a, serio, przestraszone serce. Dobra, ostatni raz. No kurwo jebana, chodź tutaj do mnie, a nie uciekasz. O, dokładnie. O, odkry... ziomek mi odkrył secret room, aż gra się zlagowała, no way. E, I o czym ja mówiłem? A że właśnie e, kiedyś też miałem i było mega bolesne i dzisiaj też miałem i to nawet nie było aż tak bolesne, e, przyznam. O, solhacik, spoczko. Akurat takie tutaj e, rarytasy to ja trawię. Jak coś się stanie, zresetuję ten pokój? Nie, nie, bo tutaj przeciwników to tak szczerze gra też e, nie wpadła na pomysł, co by mogła tutaj wykonać. Jakby jestem w stanie to zaakceptować. E, Okej, pokonany i ziomeczek, teraz tego jeszcze ziomka. Ale D siedem mówię, to ta, takiego podejścia się nie spodziewałem po prostu, że trafię D siedem. I które będzie mi tak normalnie ten O P oddziaływało na podejście. No, dzisiaj miałem te pobieranie krwi, no i, i ten, no i w sumie gicior było. O, dobra, grzyb pokonany, grzybol. No i mówię, spoko było nawet. Nie będę ukrywał. Dobra, pokonajmy tego, bo on będzie bardziej wkurzający. On mi zadał obrażenia, jak? Jak? Umieraj, dziękuję. Pa, jeszcze normalnie ten. Wysadził się tu bombą, co to ma być? Nie no, nieuczciwe, nieuczciwe zachowanie jak dla mnie. O, tutaj idzie Fatty dla mnie. Ej, ja nie miałem tego moda, co podmieniał ich na koty kiedyś. Ej, muszę chyba wrócić do tego moda, bo on był zajebisty. No, on był bardzo fajny, ten mod na kotki. No, ale czekaj, nie mogę tyle obrażeń otrzymywać. Jeśli będę tyle obrażeń otrzymywał, to się równa... to jest równoważne z moją śmiercią. Co nie? U, Lucky Penny. Lucky Penny dajesz fajnie. Może się tutaj przyda w tym podejściu. Trochę laka. Yy, Okej, to jest. Yy, to The Fool, tragedia, to naładowany kluczyk. Takie rzeczy tutaj pragnę i mamy tego, Sakeda. Saket bardzo dobry item.
Dobra, idziemy tutaj. O, prosi przeciwnicy akurat tacy, co tutaj mnie nie biją. Lubię takich. Jaki itemek? Minion H P, dobra, spoczko. Teraz ich tutaj rozwalić i, i wracam po ten klucz, co był w sklepie. No, e, będzie ich więcej. Nie, mówię, te, te D siedem dzisiaj to jest tak broken. Ej, tu jest sklep na dole normalnie, pa! Ej, drugi sklep, ja bym tam poszedł. Ale potrzebuję klucza, żeby tam się dostać. Fatty up. No se, ej, złota torba, co jest? Co jest złota torba? W ogóle coś takiego istnieje w tej grze jak złota torba? W sensie na modach na pewno, ale... No ty nie gad, co ty pieprzysz? Że ja takie dzisiaj rzeczy dostaję z tego Isaaca? Nie, ta gra mnie kocha dzisiaj. Ja, ja po prostu lamię i wchodzę w tych przeciwników, ale ta gra mnie dzisiaj kocha. Pana te itemy, które mam. E, bo, e, ale dobra, daruję sobie to. Wrócę do tego sklepu, co jest tam na dole później, ale to później. I teraz szukamy tego przejścia do walki z bossem, bo nam zostało jeszcze z tym piętrem pięć pięter, z, bez tego piętra cztery piętra. Co on robi? On leczy tych ziomków, ten Indiana Jones? Chyba. I co tam jeszcze? No i zazwyczaj jak mam pobieraną krew, to ja mam tak, że po prostu słabnę, co nie? I, i się czuję I feel dizzy normalnie. Fizzy floor, jak w jakimś Move or Die. No, że w ogóle tak odpływam. Jakby po chwili mi to mija. Ale zawsze mam tak, jak mi pobierają krew. Jak mi krew leci w jakiś inny sposób, to nigdy tak nie mam. Tylko wtedy, jak mi krew pobierają, więc to jest akurat ciekawe jak dla mnie. Dobra, daję już tutaj tego ziomka. Ej, ale jestem ciekaw, co będzie w tym sklepie. Ja bym się tam dostał. Raczej to nie będzie worth it. Ała, ała. No, tak samo ten damage, który dostaję, jest nie worth it. Ej, złoty klucz. Ta, złoty klucz pozwala tu chodzić za darmo. Ej, zajebiście, zajebiście. Zajebiście. Ej, weźmy to zrestartujmy, dostanę od razu drugi item. No nie, no jakie dostałem damage, halo. Gro, proszę cię. Dobra, o, statupy dla moich minionów. I zobaczmy, co jest w tym tutaj sklepie, bo to mnie strasznie ciekawi, bo gra mi daje sklep. Okej, po prostu zwykły sklep, ale z tymi itemami od Hasha. No dobra, spoko. Nie będę narzekał e, osobiście. Dobra. No nie, no to zadaje obrażenia od kiedy? Od kiedy to zadaje obrażenia? Ale ja dzisiaj lamię. No. Da dawno tak Isaaca nie lamiłem. W sensie wczoraj tego Isaaca lamiłem. Oni nie blokują obrażeń, pocisków, w sensie... Kto to wymyślił? Ja nie, nie chcę przegrywać tego podejścia, bo sami widzicie, jakie one zaczynają tutaj być przemocarne. Co to jest za normalnie jakiś Giż dwa? Giż dwa. Ale go nazwałem przepotężnie Giż dwa.
Okej, Bombiszon, spoczko. Tutaj znowu są Fatty, a tym razem ich trójka, ich troje. A ja bym się wrócił znowu do tego pokoju i ten, i tu se odnowił to i dostał kolejny item do tych moich ziomków. Bo oni są, jakby ta postać trochę polega na takiej potędze. A w ogóle z jakiego moda jest to, że nie wiem, są jakieś aqua trinkety, które mogę zjeść. Pewien z tego wakaba coś tam. Kurde, bo czuję, że to jest trochę O P, że są takie trinkety, które są na podłodze i mogę to zjeść, jakby nie muszę wybierać. Ja bym to wyłączył osobiście. No, jeśli, jeśli znajdę to w konfigu moda i nie zapomnę, w razie czego napiszcie mi tam w komentarzu, to wtedy tym bardziej nie zapomnę. E, to wtedy będę mógł to bez problemu wyłączyć i to nie będzie tak, że będę czuł, jakbym oszukiwał. Dobra, pęk normalnie z railgunem w głowie. Dobra, chyba idę od razu na bossa. Może akurat się trafi Angel Room. A, okej, bo tu będzie podwójna walka z bossem. Zapomniałem. Nie, nie, nie wiem, jak mogłem o tym zapomnieć, że tu będzie podwójna walka z bossem na piętrze X L. Serio, nie, nie, nie mam pojęcia. Ale jakieś mi się zdarzyło zapomnieć. No trudno, czasem bywa akurat ten. Widać, że mam Alzheimera, normalnie demencję i ten. Alzheimer, demencja, jeszcze była jedna kurwa taka choroba. Eee, Alchemizer, tak, Alchemizer, nie. Alchemizer tu kiedyś mój widz mnie na to strollował. Omucha? H P up, H P up. Okej. To nie jest H P up, ale też jestem zadowolony. Jakiś losowy pill. All stats down! Ale mi to tearsów zabrało. Co za mi prostaki normalnie. Tyle tearsów mi zabrać. Wstydziliby się, a nie. Że mi e, tearsy zabierają. Okej, ten atak jest raczej prostym atakiem. Nie, bo z kategorii tych prostych. Akurat parę razy z nim już walczyłem na Fiend Folio. On ma nawet spoko moveset. O, te, co najwyżej tego ataku nie znam, ale to ten, no zdarza się jakby nie każdy boss, jakby znasz jego moveset od razu, nawet jak z nim walczysz wiele razy, może się okazać, że jakby nie znasz tego każdego ataku. Okej, czy ja mam już ryj wyślinię, bo tak zaczynam tutaj nawijać chyba. To akurat sobie ten, y, zaraz y, jak pokonam tego bossa, to przetrę mój ryj. I będzie świetnie. O nie, pająki. Ej, ale mój Isaac wygląda, pan normalnie jakby ten, jakby tutaj y, salutował. Albo chciał salutować, tak wygląda, jakby miał taki, taką mordę do salutowania. To, że nie dostałem deme-, e, obrażeń, to się dziwię. No ale fajnie. Jaki damage up? E, mały, mały, ale... Ale nie, niech już będzie. Ile czasu? No mam jeszcze z jakieś piętnaście minut. piętnaście minut, co nie? Dokładnie. No weźcie się, otwórzcie tutaj dla mnie. No i kto mi zada obrażenia? Weź się otwórz jeszcze raz. Dziękuję. Omiedziana bomba, spoczko. I czy to na górze będzie treasure room? Nie, jest planetarium z moda. Okej, też okej. Nie będę... Ej, no halo, dlaczego mi obrażenia zadajecie? Ej, czy on ser wlazł w tego mojego ziomka? Jeśli tak, to X D akurat. Nie, nie wlazł w mojego ziomka, ale to by było ciekawe, jakby ten typ wlazł w mojego ziomka. Taurus, ta, na pewno, Taurus.
Chyba coś ci się pojebało, grożo, dajesz mi Taurusa. Nie, Taurus, chujowy item. Polyphemus! Ej, tylko ja mogę mieć Polyphemusa, nie ty, weź już umrzyj. Ale normalnie tutaj pocisk, on pewnie mi całe serce zabiera. Ej, skąd tutaj się duch nagle wziął? Duch normalnie ten. Macie, du-, duch Boba Marleya się tutaj zjawił. O, dobra, pokonany. Naładowany klucz. Ja wiem, mogę bawić się w te treasure roomy, ale pana to ile ja mam tych itemów. Czy mi się chce bać w, e, wzmacnianie tych moich ziomków? Oni już tak są potężni. Chociaż czy są aż tacy potężni? Nie powiedziałbym. Eee, albo wiecie co? Jak gra mi daje taką opcję, to trochę ją wykorzystam. Trochę ją zabiuzuję. O, H P up dla akurat tych moich typiarzy. Mm, nie wiem, tutaj u góry? Może? Okej, pierwszy treasure room. Fajnie, zajebiście. Eee, ja mam osiemnaście kluczy. Super bombak, dobry item. Nie będę oszukiwał, bardzo dobry item. Eee, co my tu mamy? Mm, Okej, troszkę takie niebieskie pająki i ten. Jak dostanę pieniądze. Spoko. Nie, niech będzie. Nie no, ale jakby... Ciekawe, czy jest jakiś ten item, co zwiększa speed tych moich ziomków. Tych moich minionów. Jeśli byłby taki item, to on, sądzę, że byłby strasznie mocny. Nie no, Wrath! Hash kontra Wrath. Co to jest w ogóle za pojednanie? Ej, tak najbardziej chyba O P, co jest na tym haszu, to są muchy, tak mi się zdaje. Jakby, bo muchy są mega szybkie i potrafią zadać dużo obrażeń. E, nie potrzebuję tych bomb. Daruję sobie. No halo, bo ja nie zdążę na tego hasza, dziękuję. Ale i tak nie zdążę na hasza. Z takim tempem normalnie, tutaj rozgrywki. Co my tu mamy? Martwy ptak, serio martwy ptak. Nie opłacało się, ale okej. Mamy czerwonego Secret Rooma. Chociaż na tej postaci niby to jest czerwony Secret Room, ale w rzeczywistości to on pewnie będzie posysał, tak mi się zdaje. I tam dostanę ten item typowo, typowo haszowy. Co nie? Dobrze mówię? Ta, item typowo haszowy. Co on robi? Okej, więcej much, nie narzekam. Nie narzekam osobiście. Mi się podoba taki item. Jakby więcej much, tym e, dla mnie akurat lepiej. Fly up. No i znowu mam tego jebanego jednego Soul Hearta. Co to ma być? E, w sklepie niestety więcej życia nie było. No to co? Idę dalej, niżej. No, dlaczego ja tyle obrażeń dostaję? No gro, ja cię proszę, ja rozumiem. Wiem, możesz mnie nie lubić i dać mi nawet Curse of the Blind, ale chociaż daj za to tutaj życie. Życie jest najważniejsze. Dobra, głupi mózg, trzeba go pokonać. E, Okej, pokonany i został tylko ten, co chodzi to. Serio, akurat wleciał tam, dziękuję mucho. E, co to jest? Okej, zamieniam się w Keepera. Nie chcę. To takiego pewnie innego Keepera niż z odwróconego e, Hermita. Nie, czekaj. Co zami- jaka karta zamieniała w Keepera? Bo odwrócony Hermit chyba robił to, że da się sprzedawać ten znajdźki, jeśli się tam nie mylę. Ej, nie pamiętam, serio. Co robił odwrócony... Która karta była ten? Odwrócony...
Nie hermitem, tylko odwróconym właśnie tym, co cię zamienia w te w Keepera. Totalnie zapomniałem. Co jest? Okej, to niestety jest ta Dunk the jedynka, nie dwójka. Szkoda. Okej, uważać na tych tutaj ziomków i będzie zajebiście. Okej, spanuj trzy Joy Pile? E, czy ja wiem, czy chcę Joy Pile? Jakby to zwiększa twój damage raz dwa, ale... Czy ja to chcę? Nie jest to jakieś takie najgorsze, ale... Czy ja to chcę na serio? W ogóle ja mogłem tego mojego bombaga zmienić tym Dice Shardem. To się... W, w ogóle jak to przeczytać? Decrepit? Yy, nie, nie mam pojęcia. Decrepit Shard. Nie mam pojęcia, jak to można tutaj ładnie przeczytać. No trudno, nie przeczytam tego ładnie. A! Brimstone laser! Tylko nie laser, tylko nie łapa, tylko nie łapa. Dwie łapy, tak naprawdę. To został tylko tutaj Brzusiowis. Brzusiowis pokonany. No i co, idę do, do tych pokoi. O i znowu odkryjemy Super Secret Room. Zajebioza, zajebioza. On tutaj sobie skacze ten typo. Aj, no ta item z... Ale fly up, spoko, fly up zawsze fajny. O, y, ciekawy pokój. No. Ej, czy ja dostałem znowu jakiś item zwiększający produkcję much? Chyba? Ej, no kurwo jebana! Dlaczego ty mi się respisz na twarzy? Rozumiem, D siedem, ale to powinien być, nie wiem, jakieś klatki nieśmiertelności normalnie, a nie, że on ci się respi na twarzy i jest niefajnie. Zobaczmy sobie tutaj. O, nie musiałem nawet używać klucza. Torba, weźmy torbę. E. Nie fajnie, w ogóle co to był za normalny tam keeper? A, shopkeeper w sensie. Ciekawy był ten shopkeeper, nie będę ukrywał. Dobra, no i kolejny item, w ogóle kapsułka z lakiem. E, raczej lak taki, nie wiem, useless statystyka. W tym ranie. Dobra, ja się teraz sobie ten, będę gadał ciszej. No, ale generalnie znacie już... No, generalnie teraz będę gadał trochę tam ciszej niż normalnie. Co nie, w tym momencie. To nie było przejścia? Serio? I to tylko, no, jakby, jakbym żył sam, co nie. To mniej więcej macie przedsmak tego, jakbym gadał, także ten... Jakbym gadał tak na full głosie. No, a tak to zazwyczaj będę gadał z takim głosem. No bo został tylko jeden przeciwnik, z czego to jest ten przeciwnik, no i został pokonany w chwilę. To mamy chesta, olejmy sobie chesta. The chest. No, co nie, the chest. No i kurde, wy mieliście trochę z rytm, jak wam musiałem zrobić to cięcie. Nie, fajnie, nie fajnie. W ogóle kurde, jest dwudziesta czwarta minuta odcinka, tutaj widzę, że podejście ma tam z osiemnaście minut, czy tam tyle. Co ciekawe jest ten...
Ej, zrobię to samo co Lazy Matman. O, dobra, ten. E, nic się nie stało, widzowie, ten. Nie wiem, przepraszam was tutaj. Ale... W sensie jakbym grał jakąś postacią tego typowo Isaac lub ten, to, to mnie cofa, ale nie, no nie spodziewałem się, że ten przeciwnik mnie zabije. Ale tak nawet nie miałem pojęcia, że da ten, że to zadziała, co teraz zrobiłem, jakby co wpisałem komendę rewind. No nie, nie chcę wam wrzucać tak słabego odcinka, nie wiem, wybaczcie mi. Nie wiem, Lazy Matman tak samo robi, różnica jest taka, że on ma tam chyba wymaksowaną grę. Ja, ja mam też jakiegoś tam wymaksowanego save'a. No ale, ale ten, nie, nie chcę wam dać jakiegoś tragicznego odcinka. A, a już umarłem tak naprawdę, więc no nie fajnie. Co jest? Dobra, wiecie co? No, może nawet nie zasługiwałem na tego rewinda, jak gra mnie teraz drugi raz zabiła. To była postać Hash właśnie. To była postać Hash. To będzie na tyle z tego odcinka. Fajny koncept na postać, natomiast nie wiem, czy ja po prostu trafiam na niej słabe itemy, czy nie potrafię grać w Isaaca, może to i to. No, ale nie, no niestety mi nie wyszło tutaj w tym podejściu. No, no to co, nie wiem, będę was tutaj żegnał. Nie wiem, ciekawa postać, ale chyba nie dla mnie. Nie wiem, w następnym odcinku sobie... Ej, może jakoś tym golemem albo fiendem byśmy zagrali. Albo jakąś postacią w końcu z tej, z Auri Moda, bo to też od The Hunger. I te, ja chyba nagrałem z tej postaci moda. Albo jakieś postaci właśnie z Wakaba moda. Ale po prostu jakieś ten y, maksowanie typu o, azazel na Greedier Mode ostatni anok tak naprawdę mi został. No dobra, to co? To molto bene i do następnego. No i co? No i pa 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 pa.